Dawno nas nie było widać ani słychać. Jest połowa listopada, jesteśmy w Bytowie, w województwie pomorskim, na zachodniej rubieży dawnego państwa krzyżackiego i obiekt, przed którym właśnie stoimy, jest to zamek krzyżacki, jeden z ostatnich wybudowanych przez zakon na dawnych ziemiach należących do, do Krzyżaków. Oni nabyli właśnie ziemię bytowsko-lęborską i tutaj w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym roku rozpoczęli budowę warowni krzyżackiej, która się zakończyła w tysiąc czterysta szóstym roku. Pierwotnie oczywiście zamek składał się tylko i wyłącznie z tak zwanego domu zakonnego, murów obronnych. W domu zakonnym był refektarz, spichlerz i mieściła się tutaj siedziba prokuratora krzyżackiego, co ciekawe. Zamek w tysiąc czterysta jedenastym roku zdobył Jagiełło siłą rozpędu, wracając spod Tannenbergu. Niestety na mocy pokoju toruńskiego z tysiąc czterysta jedenastego roku zwrócił go Krzyżakom. Zrobił to również następny król Polski, Kazimierz Jagiellończyk, który również zdobył ten zamek i również go oddał, tym razem w lenno księciu, księciu brandenburskiemu, bodajże Erykowi drugiemu. W tej chwili w części zamku mieści się hotel z restauracją. I jeszcze co ciekawe, ponieważ mówiłam, że to była kiedyś siedziba prokuratora krzyżackiego, mamy tutaj również budynek sądu obecnie w Bytowie. Zamek oczywiście był wielokrotnie przebudowywany, rozbudowywany, zmieniał właścicieli. Niestety nie ominął go potop szwedzki tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt. Szwedzi go oczywiście spalili, zostały tylko mury obronne i kolejni właściciele, książęta pomorscy, odbudowali zamek.
Ostatnia odbudowa po zniszczeniach wojennych miała miejsce w latach tysiąc dziewięćset chyba sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt pięć. O, i proszę, i ukazuje się naszym oczom piękna część, to co w którym mieści się teraz, co widzimy, mieści się hotel, to był tak zwany później dom dworski, dom wdów. Także kolejni właściciele zadbali tutaj o, o swoje budowy i y, rozbudowywali zamek w różnych stylach. Co ciekawe, ostatnia, tutaj zobaczymy z zewnątrz, wieża prochowa, która została zupełnie odbudowana, jedyna prostokątna, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku płonęła. Niestety nie dowiedzieliśmy się, jak się zakończyła historia. Natomiast właśnie w, w latach trzydziestych wszystkie te wieże zostały odbudowane. Jak widać, zamek jest przepięknie utrzymany. No z racji tego, że mieści się tutaj hotel i restauracja, więc jest to wszystko bardzo ładnie odnowione. Zamek miał trzy wieże, trzy, trzy okrągłe i czwartą właśnie prochową, kwadratową. Był przystosowany, co ciekawe, do obrony przed bronią palną. To było wielkie novum. Kiedy go budowano, to już wtedy właśnie wzięto pod uwagę rozwój broni palnej i zarówno wzmocnienia murów, jak i wieże strzelnicze były już dostosowane do użycia broni palnej. To taka ciekawostka. Resztę zobaczymy sobie z góry i jeszcze z dołu pooglądamy.
Wylądowaliśmy.
W restauracji zamkowej w Zamku w Bytowie. Ponieważ świętego Marcina za pasem, a wszędzie gęsina, więc na pewno dzisiaj coś z gęsiny spróbujemy, bo menu z, z gąski jest imponujące. Wszystkie staropolskie potrawy, pasztety, gęsie pipki, gęś sznurowana, udo, no wszystko z gęsi, bo to świętego Marcina już jutro. Restauracja jest przepiękna, słuchajcie, naprawdę weszliśmy i absolutnie robi wrażenie, więc mam nadzieję, że jedzenie jest równie smaczne, jak piękna jest restauracja.
Trochę tu ciemno, ale zapaliłem lampkę, żeby było jasno.
Zaraz coś zamówimy, a później zdamy relację, jak nam smakowało.